Hej, cześć, siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale. W dzisiejszym materiale zaprezentuję wam trzy szybkie fakty, takie bardziej ciekawostki o anime, które mogłaś lub mogłeś nie znać, więc zbędnego przedłużania zapraszam do oglądania. Na miejscu trzecim jest to bardzo ciekawy fakt, który może was zadziwić. Czy wiecie, że najdłuższe anime to nie jest żaden One Piece, Naruto czy Dragon Ball? Jest to anime, które nazywa się Sazae-san. Mam nadzieję, że dobrze wymówiłem nazwę. Anime ma te około 7000 odcinków, czyli bardzo dużo, a w skrócie produkcja opowiada o zwykłym, codziennym życiu rodziny japońskiej, więc nie są to jakieś bijatyki, coś takiego, tylko taka spokojna produkcja, która z tego co pamiętam już jest produkowana przez około 50-40 lat, więc bardzo, bardzo dużo i dużo Japończyków starszej daty, jak i młodszej ma je w serduszku, bo naprawdę po prostu szanują tą produkcję, ponieważ przypomina im bardzo dobre wspomnienia. No i co? To by było trzeci fakt, czyli najdłuższe anime, które w historii powstało, czyli Sazae-san, które ma 7000 odcinków. Nie jest to jakieś Naruto, gdzie ma około, tam nie wiem, chyba 400, albo One Piece, który ma 800, ale ponad 7000 ma właśnie Sazae-san. Niemniej jednak przechodzimy do faktu drugiego. A fakt numer drugi mówi o potędze anime. Pewnie wiecie, że anime cieszy się wielką popularnością nie tylko w Japonii czy na Dalekim Wschodzie, czyli w Azji, ale też na całym świecie. Dobrym tego przykładem jest film Demon Slayer Kimetsu no Yaiba, który dostał nominację do Oscara. Fakt faktem nie dostał tego Oscara, ale sama nominacja pokazała, że anime to nie są tylko i wyłącznie jakieś bajeczki dla dzieci, ale też bardzo poważne produkcje, które potrafią wzruszyć, wywołać wielkie refleksje w człowieku i naprawdę wiele, wiele fajnych rzeczy. Więc to był fakt numer dwa, czyli to, że anime dostało po prostu nominację do ogólnie Oscara, film Kimetsu no Yaiba, czyli film Demon Slayera. Niemniej jednak przechodzimy do miejsca pierwszego, do ciekawostki, takiego bardziej faktu, więc zapraszam. Okej, a na miejscu pierwszym jest to taka ciekawostka, kiedy w ogóle powstało anime i ile one ma lat. Naprawdę bardzo dużo i powstało jeszcze przed genialnymi produkcjami Walta Disneya. A pierwsze anime i jedno z pierwszych, które zachowało się do naszych czasów, jest to anime, które nazywa się Namakura Ganta, mam nadzieję, że dobrze wypowiedziałem. Jest to taki jakby krótkometrażowy film z 1917 roku, czyli w roku, kiedy jeszcze trwała pierwsza wojna światowa. Ogólnie macie teraz na ekranie jeden kadr z tego filmu, zachował się on do naszych czasów i jest to jedno z pierwszych produkcji ogólnie anime, które zachowało się do naszych czasów, czyli animacji japońskiej. I jak mam być szczery, naprawdę wiele się zmieniło przez ten cały okres tam około ponad 100 lat, jak teraz wygląda anime, a jak wyglądało jeszcze w trakcie pierwszej wojny światowej i jeszcze przed nią, bo też powstawały małe produkcje, ale one niestety się nie dotrwały do naszych czasów. Więc tak wyglądało pierwsze anime, macie teraz takiego jakby screenshota, macie taki kadr z filmu. I muszę powiedzieć, że naprawdę, naprawdę wygląda to zupełnie inaczej. Nie ma takich charakterystycznych rzeczy jak dla anime, czy takie oczy, malutkie nosy i w ogóle. Ale to się kształtowało na przestrzeni lat, więc tutaj nie będę o niczym takim mówił innym. Więc mam nadzieję, że wam się taki odcinek spodobał. Niemniej jednak dziękuję za to, że jesteście, za to, że w ogóle oglądacie mnie. Był to taki bardzo krótki odcinek, bardzo na szybko z racji tego, że po prostu, jakby wam to wytłumaczyć, nie miałem czasu kiedy nagrywać, a chciałem taki jakiś fajny odcinek krótki, taki na luzie wrzucić. Jak mówiłem, niedługo chcę wrzucić nawet fajny materiał, ale troszeczkę będziecie musieli poczekać, ponieważ muszę do tego materiału kupić parę rzeczy. I robię też duży projekt, który wątpię, że wypali, ale trzymajcie za mnie kciuki, zawsze mówię pod koniec odcinka o tym. Niemniej jednak dziękuję za oglądanie, takie top 3 fakty z anime tutaj zaprezentowałem. Jeśli chcecie jakąś na przykład serię z ciekawostkami z mang, anime i pochodnych, to dajcie znać w komentarzu. Ja się nazywam FIJX, do zobaczenia w kolejnych materiałach. No i cześć!